Znajdujemy się dzisiaj w Fitness Club dwadzieścia cztery w Bielsku-Białej.
To ja bym raczej szedł, żeby S, S-Loga, tak, trzeci Cine, pięćdziesiąt klatek.
S-Loga, tak? Gramy trzeciego? Kadrujemy tak, żeby wyciąć ten klimatyzator.
Prędkość powiedz mi.
Jest dobra.
Właśnie jesteśmy na kolejnej lokacji, tym razem na magazynie. Mamy tutaj do nagrania kilka scen.
Ale nie, tu sobie możesz podejść. Tylko jedna zasada. Jak kamera jest tutaj, tak jak teraz making of się nagrywa, zawsze jesteś ciałem do, do kamery. Czyli nawet jak tu stajesz, o, to tak, nie obracasz się tak, tylko tak, dobra? No teraz to dobrze weszło, myślę, nie?
Dobrze, dobrze.
Teraz jest okej. Jak nie grają, to wychodzi, nie?
No. Lecimy akcja.
I spokojnie podjeżdżaj, spokojnie, płynnie, płynnie, płynnie.
Scena osiemnaście jeden. Teraz będzie mycie. Znajdujemy się w warsztacie sprzętów siłowych. Pracownicy tutaj montują zregenerowany sprzęt.
I akcja.
Jedynki.
Właśnie trwa przejazd pomiędzy warsztatami.
Dwójki.